Witamy. Słuchajcie, teraz krótkie podsumowanie z testu szczelności. Kolejny budynek, kolejny, uważam, dobrze wykonany budynek pod kątem szczelności. Jakby parę słów od profesjonalisty tej kwestii.
Zaczęliśmy od takiego wstępnego pomiaru. No, oprócz te, tego oglądu kamerą termowizyjną, gdzie też pewne rzeczy łapaliśmy, no to, no to potem mieliśmy wstępny odczyt tego, tego pomiaru szczelności. Wstępny odczyt był na poziomie krótkości wymian wskaźnika N pięćdziesiąt na poziomie około jeden przecinek siedem. Czyli w zasadzie już byliśmy w normie, jeśli chodzi o zalecenia w zakresie szczelności dla budynku z wentylacją grawitacyjną, bo, bo taką wentylację ma ten budynek. Natomiast to nie jest też tak, że budynek, jeżeli ma wentylację grawitacyjną, to ta szczelność nie ma znaczenia. Owszem, ma mniejsze znaczenie z tej racji, że te, na korzyść budynku nie działa ten odzysk ciepła, tak jak przy rekuperacji. Natomiast to nie jest tak, że jeżeli budynek ma wentylację grawitacyjną, to może nam wiać gdziekolwiek. Od tego są kanały wentylacyjne oraz nawiewniki okienne, żeby ta wymiana powietrza jednak odbywała się w sposób kontrolowany. Czasami jest takie błędne podejście czy wykonawców, czy, czy może nawet inwestorów, że mamy wentylację grawitacyjną, dlatego szczelność nas nie interesuje, ale potem efekt jest taki, że wieje nam no niekoniecznie tam, gdzie byśmy chcieli, czyli gniazdkami, ścianami, geberitami i, i w zasadzie taki budynek też jest po prostu bardzo zimny, bo jeżeli tej szczelności nie mamy uchwyconej na tych powłokach, które do tego służą, w szczególności do paroizolacji, to przy naporze wiatru jest taki efekt, że to zimne powietrze nie zatrzymuje się nam na, na warstwach izolacyjnych, tylko penetruje całą ścianę, przechodzi, dochodzi aż do karton gips i, i po prostu generuje duże mostki termiczne.
Tak. Także przy różnych warunkach atmosferycznych, różne ciśnienie, wiatr i tak dalej, wilgotność, to jest bar- bardzo odczuwalne.
Tak. Tak więc y, ta szczelność też jest ważna, no i finalnie udało nam się tutaj osiągnąć poziom w okolicach jeden przecinek cztery, jeden przecinek pięć, to dokładnie jeszcze będzie przeliczone, ale
Tak, znaleźliśmy kilka nieszczelności, które od razu usunęliśmy, bo robiliśmy inspekcję wytwornicą dymu, tak, żeby namierzyć takie nieszczelności, czy na uszczelce z okna dachowego i tak dalej. No niestety tu jakby nie jesteśmy w stanie tego wyeliminować, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni z przebiegu testu. Jakby osiągnęliśmy zalecany poziom dla budynku, który ma wentylację grawitacyjną. Grawitacyjną mamy zalecane trzy, my mamy poniżej półtorej, tak jak dla wentylacji mechanicznej. Także ja to uważam, że, że to jest bardzo dobry wynik.
no jest w porządku, bardzo dobry wynik.
Kolejny, kolejny bardzo dobry wynik. Jakby w tandemie z, ze zdjęciami z kamery termowizyjnej my zostawiamy inwestorowi dowód jakości wykonania budynku. Także to jest bardzo ważne, że my to możemy zweryfikować, tak? Inwestor to może zweryfikować. W tej chwili to nie jest jeszcze wymagane takie badania u nas na krajowym rynku. Natomiast proszę sobie wyobrazić sytuację, gdzie kupujemy dom od dewelopera i on nam daje na przykład taki, takie certyfikaty z takich pomiarów, no to okej, to już mamy jakąś konkretną informację, rzetelną informację odnośnie jakości całego budynku, prawda? To odróżnia firmy, które na rynku jakoś bardziej perspektywicznie myślą o przyszłości od tych firm, które tak doraźnie, prawda, robią i wykonują i nie myślą o tej przyszłości, o kliencie, prawda?
Ja jeszcze chciałem dodać, że właśnie tutaj mamy taki optymalny moment na wykonanie tego testu. To jest bardzo ważne, kiedy taką próbę wykonać, czyli tutaj mamy zamontowane powłoki paroizolacyjne w szczególności, wykonane przebicia instalacyjne i to jest ten moment, gdzie warto to sprawdzić, bo w momencie, kiedy to już by było zabudowane jakimś materiałem wykończeniowym, płytą G K czy czymkolwiek innym, no to oczywiście badać możemy. Powiedzmy, można powiedzieć, niewielkim nakładem tutaj gdzieś tam pracy jeszcze poprawiliśmy trochę ten poziom szczelności.
Tak.
Mamy tą szczelność pod kontrolą, możemy w tym momencie już zamykać jakimś materiałem wykończeniowym i iść do przodu.
Tak, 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 dokładnie. I może być tylko lepiej, tak, bo jeszcze będzie dodatkowa warstwa izolacji, prawda, także jeszcze ten ostateczny wynik na pewno będzie lepszy, jeśli chodzi o współczynniki przenikania ciepła dla przegród, tak, czyli jakby kluczową sprawę, jeśli chodzi o konstrukcję, projektowanie budynku, o konstrukcji szkieletowej i nie tylko tak, bo to te same zasady tyczą się budynków w technologii tradycyjnej. Trzeba mieć tego świadomość i warto na to zwracać uwagę. Ok, to dzięki bardzo po raz kolejny i widzimy się na następnej inwestycji.
Dzięki.